Cześć handlowcy fotowoltaiki. Dzisiaj przedstawię Ci jeden ze sposobów na urozmaicenie Twojej prezentacji sprzedażowej. Na niektórych spotkaniach, szczególnie takich, gdy nasz klient nie zna jeszcze korzyści, jakie niesie ze sobą fotowoltaika, musimy silnie wpłynąć na jego wyobraźnię. Jeśli chcemy przekazać klientowi ważne informacje, musimy sprawić, aby zakodował je dwoma kanałami: werbalnym oraz wizualnym. Oczywiste jest, że nasza prezentacja głównie opiera się o słowa i gesty, ale zastanówmy się, jak często przekazujemy istotne treści w sposób graficzny. Jednym z ważniejszych momentów podczas spotkania to sposób, w jaki przedstawiamy cenę. Nie możemy na siłę przekonywać naszego klienta, że fotowoltaika się opłaca i że to rentowna inwestycja. Możemy go w ten sposób zniechęcić. Ważne jest, aby klient sam dostrzegł opłacalność systemów. A my możemy mu w tym pomóc w bardzo prosty sposób, za pomocą kartki oraz długopisu. Załóżmy, że tyle wynosi kwota instalacji, którą oferujemy klientowi. Odejmijmy od niej pięć tysięcy z programu rządowego Mój Prąd i ulgę termomodernizacyjną, która w tym przypadku wynosi trzy tysiące czterysta złotych. Obliczmy następnie realny koszt inwestycji naszego klienta. Wynosi on szesnaście tysięcy sześćset złotych. Nie zaznaczajmy tej kwoty w żaden ostry, chaotyczny prostokąt, tylko w lekki, przyjemny dla oka okrąg. Jeżeli chodzi o wszelkie kalkulacje, to najlepiej, jeżeli sami zaangażujemy naszego klienta i damy mu do policzenia te wszystkie liczby. Będzie miał on wtedy pewność, że wszystko jest rzetelnie policzone. Moment podania ceny jest dla naszych klientów szczególnie ważny, dlatego warto dokładnie zwizualizować rentowność tej inwestycji. Spytajmy następnie naszego klienta, ile wynoszą jego średnie miesięczne rachunki za energię. W tym przypadku to będzie około dwieście pięćdziesiąt złotych na miesiąc. Policzmy następnie, ile nasz klient wyda w ciągu roku. trzy tysiące złotych. Następnie w ciągu dziesięciu lat trzydzieści tysięcy złotych i w ciągu trzydziestu lat dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
Znając już te liczby, narysujmy oś czasu, na której zaznaczymy dwie daty. Rok dwa tysiące dwudziesty, czyli dzisiaj, i dwa tysiące pięćdziesiąty. Dlaczego dwa tysiące pięćdziesiąty? Ano dlatego, że mniej więcej tyle wynosi okres użytkowania paneli fotowoltaicznych. Obliczmy następnie okres amortyzacji naszej inwestycji. Wiedząc, że nasze średnie roczne rachunki to trzy tysiące złotych, a koszt naszej instalacji to szesnaście tysięcy sześćset złotych, możemy oszacować, że nasz okres amortyzacji to około pięć i pół roku. Zaznaczmy następnie na naszej osi rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Najlepiej, jeżeli wizualnie zrobimy to bardzo blisko dzisiejszej daty, czyli roku dwa tysiące dwudziestego. Zapiszmy u góry kwotę, jaką poniesie nasz klient, płacąc rachunki do zakładu energetycznego przez te pięć lat. szesnaście tysięcy sześćset złotych. Zaznaczmy następnie nasz, na naszej osi rok dwa tysiące trzydziesty i kwotę, którą będzie musiał zapłacić za nasze rachunki nasz klient. trzydzieści tysięcy złotych. Mając zestawienie tych dwóch liczb, jesteśmy w stanie określić oszczędności naszego klienta, gdyby korzystał z fotowoltaiki przez najbliższe dziesięć lat. Wyniosą one trzynaście tysięcy czterysta złotych. Pokażmy następnie naszemu klientowi, ile wyniosłyby jego oszczędności, gdyby korzystał z fotowoltaiki przez najbliższe trzydzieści lat. Odejmijmy od dziewięćdziesięciu tysięcy kwotę naszej inwestycji. Zatem nasze oszczędności wynoszą siedemdziesiąt trzy tysiące czterysta złotych. Spytajmy naszego klienta, co by zrobił z taką gotówką.
Zadajmy mu również pytanie, czy nie sądzi, że inwestycja, która spłaci mu się w pięć lat, a z której będzie korzystał i zarabiał przez kolejne dwadzieścia pięć lat, nie jest inwestycją opłacalną? Powiedzmy mu, że właśnie to jest główny powód, dla którego tak wiele osób decyduje się na fotowoltaikę. Każdy próbuje oszczędzać. To, co narysowane, łatwiej zrozumieć i zapamiętać. Ten prosty przykład pomoże Ci głębiej wpłynąć na emocje klienta i wzmocnić Twój przekaz, co ostatecznie pomoże Ci w doprowadzeniu do zamknięcia sprzedaży. A nawet jeśli Twój klient będzie chciał się przespać swoją ofertą, rysunki, które mu zostawisz, zadziałają jak materiały sprzedażowe. Jest to istotne szczególnie jeśli klient będzie chciał opowiedzieć o Twojej ofercie innym domownikom, których mogło nie być podczas spotkania z Tobą. Więcej praktycznych wskazówek, które możesz użyć bezpośrednio na spotkaniu z klientem, znajdziesz w naszym kursie Jak sprzedawać fotowoltaikę.